Screena. O, jest, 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 dobra, auto. O mój Boże, gdzie, gdzie, jak, jak się muzyk... Au. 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 Okej, mm, witam wszystkich. Sorry, sorry, że, o kurwa. Sorry, że to, że nie. Sorry, że dwa miesiące nie nagrywałem. Uh, Minecraft nie dał mi się nagrywać. Ale po prostu zro e, zrobię po prostu mój playthrough. Więc e, będzie super. Odpalę muzykę tak na jakieś pięć procent, jak się, jak się załaduje. Więc e, świat e, mm, Fortnite. Dobra, Fortnite. Dobra. Dobra. Dobra, mamy... Tutaj jest, są jakieś kwiatki. Tam są... Dy... O, wioska. Dobra, idziemy na wioskę, idziemy na wioskę. Idziemy na wioskę, ludziska. Już mamy wioskę na sam początek. Au. Och, dobra. Au. Dobra, sprinta co odpalić. Kurde. Tutaj wiocha jest, więc mamy na razie świetny start do naszego, do mojego świata. W ogóle oni zmienili te do nagrywania z niebieskiego na zielone. Nie wiem czemu. Teraz mam zielone. Uuu, okej. I tak bym nie umarł, ale z tego. Owca, ale nie potrzebuję jej, dlatego że łóżka pewnie. O kurde. Co to za krowy? Czy to są krowy czy byki? Nie wiem. Nie grałem dawno w Minecrafta. Dobra, jest to. Uk- ukradnę ci pochodnie, ok? Jesteś ok z tym? Będziesz miał ciemno, jak nie wiem, tak? Tak, ok, jesteś? Co ty sprzedajesz? Jezus Maria. Nie, nie ma szans. Redstone za emeraldy. O kurde. Czy ten, czy ten gostek idzie? Okej, to działa na stolik. Dobrze, że tutaj a, tego Iron Golema nie było blisko. Czy to w ogóle jest Iron Golem? Świnie? Świnie też takie są? Kurczaki też muszą wtedy być. Tam jest, tam jest ten gość, tylko że on jest zamrożony. O! Bundle? Co to ma być? Co to bundle? Co to?
A, potrzebuję mapę. Dobra. Jak ten gostek tutaj mapy nie miał? Co się tu stało? Dobra, to my sobie łóżko ukradniemy. Co to jest? O mój Boże! To słodkie, o mój Boże! Co to jest? Co to? Co to? Co to jest? To jest takie słodkie. No. Siema. A, myślałem, że on się tak zamroził. Jeszcze u góry. No nie, jeszcze tutaj są domki. Eee, au. Ja chyba pierwszy raz zacząłem grać w Minecrafta takie jeden kropka czternaście chyba. A potem jeden kropka szesnaście to ja znowu zacząłem grać. Co to jest? Smoker? Co to smoker? Nie pamiętam tego. Pamiętam, że coś tutaj umarło. O, zombiak. Zombiak tu umarł. Nie wiem, skąd się on tutaj wziął. Co się tu stało? No na serio. Akacja. Następny bundle, cokolwiek to jest. I short grass. Nie, ale oni ża- żadnego, żadnego żarcia, serio? Co to ma być? Um, Jezus Maria. Okej. Okay. Nawiedzone jest to. Co to jest? To atakuje? O, to się chowa? O. To jest akurat super. Kotek, dobra. Bym musiał oswoić jednego kota, by creepery uciekały stąd. E, bo w, w poprzednim świecie przed tym e, creeper mi eksplodował dom. Więc no. No. Mamy jeszcze tutaj jeden domek. Chyba tylko jeden dom, nie? No ta. Mała dosyć ta wioska. Nie ma niczego, więc po prostu kradniemy to. Robimy sobie chleba. No pszenicę.
Muszę zobaczyć, co oni tradują. Więc mogę trochę emeraldów zdobyć, by, no wiecie. Tylko że ja ledwo co villager. Jezus! To, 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 czy to, czy on za mną chodzi? Siema, siema. Nie. O, o okej, on nawet damage'a nie bierze. Co to był za sound effect? Uuu? Ej. Kradnę, okej. Pap dwadzieścia cztery papieru za jeden emerald i za pustą mapę siedem. Scam. Sorry, ale to jest scam, człowieku. Tam jest jeszcze domek, chyba tamtego nie sprawdziłem. Tradujecie coś? Nie, nie tradujecie, dobra. Ten gostek też nic nie traduje, ale... No, ja chyba to i nie byłem. A nie, byłem tu. O, on traduje, to jest ten. Dobra. To ja tutaj byłem. Ciekawsi villagerowie tutaj są? Czy tylko normalni? Przed chwilą tutaj byłem. O mój Boże, mam demencję. Sprzedajesz coś? Jezus Maria. No, tutaj nie byłem. Jezus. Tallgrass, bread i torch. W tych... Nie, nie. No tak, w tych nie byłem akurat. Nie wiem, jakie ominąłem. Akurat dziwne, jak nie wiem. Dobra, czas to ten. Chcę zamienić na... Wiesz co, mogę te chesty ukraść. Czemu je tutaj zostawiać? Gdzie są te chesty? Bo tutaj jest jeszcze... Dobra. To ja sobie stąd wezmę chętnie. Dobra. Y, Co się dzieje? Co się dzieje, że to się tak staje? Czemu to się rozwala magicznie? To jest chaos w tym mieście. Se chesta wezmę chętnie. Mm.
Boom. Okej. Um, Okej, minęło dziewięć minut i praktycznie nic nie zrobiłem. Czemu nikt tutaj nic ciekawego nie sprzedaje? Każdy to ta sama osoba. Sprzedajesz coś. O, ty coś sprzedajesz. Raw pork chopa za tego i rabbit to dobra. Dobra, niezły trade. I, idę zabić świnię. Tylko muszę drewno sobie najpierw zdobyć. Dobra. Dobra, o, jest to. Sikierę sobie zrobimy. Dobra, nie, bo ja mam te zabijać. Dobra. E, świnie są jakieś ile? Dwa. A potrzebuję siedem. Jezu Chryste. Masz coś... To jest ten gostek, nie? To jest ten gostek. Co? Ty podwyższyłeś te ceny? Jaki debil z ciebie. Idę spać. Kurde. Dobra. Dobra. Zabijmy te krowy. Za to, że podwyższyłeś me ceny. Nawet tutaj nie mieszkałeś, ale co z tego? Jezus Maria. To jest wszystko zepsute. Siema. Ty sprzedajesz to, ty nic nie sprzedajesz. Teraz zajmie mi pięć lat, żeby te, tego gostka znaleźć. O krowa. Żarcie ważne jest. Okej.
Dobra, mamy pięć pork chopa. Co ty? Nie, to nie jesteś ty. Ty, ty tego potrzebujesz. O, tutaj. Czemu ta świnia jest normalna? Dobra, ten gostek pewnie nie zmienił ceny. Siema, kotku. Okej, on ucieka, nie, okej. Tutaj jest dużo świń. Chodź. To potrzebuję szesnaście wtedy tego. Są jeszcze jakieś świnie? Czy nie ma? Chyba nie ma. Powinienem zjeść. Uj. Dobra. Czy jesteś ty? Nie. Da, to nie ty. Gdzie jest ten gostek? Jeśli on znowu podwyższył te zepsute ceny, to kto, teraz kto to był? Ten gostek tutaj gdzieś mieszkał. Ten gostek gdzieś tutaj mieszkał, siema. On tutaj mieszkał, nie? No to już tu nie mieszka już. Albo tu. On tutaj jest, nie? Zabiłem. Cztery kurwy. Zabiłem dziesięć kurwa świń. Byś zmienił trady. Nawet to chyba nie ty, ale jeśli to ty, morduję go. Mm-mm. Nie, nie mogę. Nie mogę żyć w takim piekle. Nie uciekasz stąd. Nie uciekasz stąd. Gdzie to jest? No to, to za to teraz. Co? Gdzie? Skam. Noc się już znowu robi? No. Czy mogę iść spać, proszę.